Zakup abonamentu dziennego kartą. Jednorazowo możesz kupić abonament na okres od jednego do dwudziestu trzech dni roboczych. Opłata abonamentowa za postój w podstrefie A upoważnia do postoju w całej S P P. Cena abonamentu dziennego wynosi trzydzieści złotych za dzień dla podstrefy A, dwadzieścia złotych za dzień dla podstrefy B. W celu wybudzenia parkomatu naciśnij dowolny przycisk. Z dwóch opcji opłata za postój i opłata dodatkowa zielonym przyciskiem wybierz opłata za postój. Zatwierdź klauzulę informacyjną dla klientów S P P. Wprowadź numer rejestracyjny i zatwierdź. Teraz masz do wyboru cztery taryfy. Czas darmowy piętnaście minut, opłatę standardową i dwa rodzaje abonamentów dziennych. Przyciskiem trzy wybierz abonament na podstrefę A albo przyciskiem cztery abonament na podstrefę B. Parkomat proponuje abonament na jeden dzień. Potwierdź opłatę zielonym przyciskiem albo zmień liczbę dni przyciskiem niebieskim z plusem i potwierdź. Kartą możesz zapłacić zbliżeniowo albo w trybie stykowym. Jeśli chcesz zapłacić zbliżeniowo, przyłóż kartę w tym miejscu. Jeśli chcesz zapłacić w trybie stykowym i zatwierdzić płatność PIN-em, włóż kartę do czytnika. Wprowadź PIN na klawiaturze znajdującej się obok czytnika karty według schematu PIN Enter. Wciśnij zielony przycisk, jeśli chcesz potwierdzenie transakcji kartą. Odbierz bilet. Biletu nie musisz zanosić do samochodu. Dzięki numerowi rejestracyjnemu Twoja opłata jest widoczna w elektronicznym systemie płatności, do którego wgląd mają kontrolerzy S P P. Dziękujemy za uwagę.